Zasada pierwsza. Przed wysłaniem zadań do uczniów warto sprawdzić czas potrzebny na ich rozwiązanie. Każdy nauczyciel wyznacza zadanie do wykonania ze swojego przedmiotu. Sam je odrabia i dokładnie oblicza czas, jaki uczniowie potrzebują na wykonanie zadania. Uczniowie o tym też wiedzą. To jest istotne, aby zakładany czas pokrywał się z rzeczywistym okresem potrzebnym na ich rozwiązanie. Jeśli na rozwiązanie zadania potrzebujemy znacznie więcej czasu, zniechęcamy się i frustrujemy. Z naszego internetowego badania wynika, że tylko 12,5% z nas uważa, że nauczyciele, przygotowując zdalne zadania, sami odrabiają i mierzą niezbędny na to czas. Ponad połowa z nas uważa, że raczej tego nie robią. Często rozmawiamy w szkole o ważności empatii i to jest prosty przykład empatii do nas, uczniów. Chcemy, żebyście wiedzieli, co musimy robić i rozumieli, jak my czujemy się, odrabiając zadania.